No i witam widzowie serdecznie i dzisiaj będziemy uciekać ze szkoły. Tak jest. I mamy tam na górze, ile dostajemy. I mamy już 200 i uciekamy! Ktoś mnie goni? Nikt mnie nie goni, nie! Uciekamy! Nie, gonią mnie! Złapali mnie. Okej. Potrzebuję na bieżnię iść. Ale nie, wszystko jest zajęte. Chyba że jakąś tam wepchniemy. Jest! Wepchnąłem się! I biegnę. Aha, zszedł. I teraz ja biegnę. I zdobędę 1000. W sumie już mam, więc mogę biec. Na pewno już mnie nie dogonią. Biegnę. Szybko. Szybko biegnę. Nikt mnie na razie nie goni, więc biegnę. Nikogo przynajmniej nie widzę. O! Idą nauczyciele! Ale ja jestem szybszy od nich! Haha! Biegniemy! Nie! Spadłem! To chyba już było koniec. Ale tutaj zwiększy wytrzymałość. Ale ja mam 1K na 1K. O, tutaj jest wolna bieżnia, więc możemy biec. I musimy sobie trochę zdobądź, musimy sobie trochę zdobyć siły, żeby być już szybkim i ominąć wszystko. Tak jest, czyli aż 8 musimy przebiec. Na razie jesteśmy na pierwszym, okej. Okej, nauczycieli łatwo wymijamy, ale oni są wszyscy we czterech, oni się zgrupowali. O nie! Okej, ale na szczęście jesteśmy i trzeba przejść tutaj te szklane coś. Jest! Moja wytrzymałość się skończyła. Nie, no nauczyciel mnie przyłapał na ucieczce. Muszę sobie trochę dużo zjeść. Jedziemy, jemy, jemy. Musimy sobie najwięcej zjeść tych hamburgerków, żeby dotrzeć do jakiegoś większego, więc jemy sobie, aż tutaj będziemy mieli 2000.
I tyle samo, ile mamy siły. I odebraliśmy sobie 100 kasory! A za kasiorę można kupić sobie jajeczko i możemy w sumie już kupić. Więc sobie za chwileczkę tam pójdziemy. A wy pamiętajcie, że 10 stycznia wychodzi moja pierwsza nuta 100 subów, więc szykujcie się. Okej, już prawie mamy 2000. Nie 1000, tylko 2000. I możemy iść. Mamy 2000 na 2000. I to jest jakieś jajeczko, ale jakbym trafił na tej, które jest 1%. Ale teraz otwieramy, jajeczko nam się otwiera. Mamy zwykłego. Okej. A na niego było 40% szans. Okej. No i sobie tutaj mamy zwierzaczkę. I mamy go! Założymy go. I tak, on za mną chodzi, pecik, ale słodziak. Okej, idziemy. Mamy 2000. Idziemy. O nie, siła mi się kończy. Okej, muszę sobie tego najeść trochę dużo. Szybko biegniemy. Nauczyciele mnie nie wyminą. Szybko mamy 2000. Nie. Znalazł mnie nauczyciel. Musimy sobie tego więcej zjeść. O, okej. Znowu się wpychnąłem. Możemy jeść sobie ile chcemy. Kolejny się wpychnął. Jak my śmiesznie. I kolejny. Jak my śmiesznie wyglądamy. Bacon połączony z trzema innymi skinami. To jest coś pięknego. Okej, a więc sobie coś tutaj już zjemy. Będziemy mieli 3000 i nie ma szans, że już nie przejdziemy tamtych szkieł. Tylko że trzeba dużo tak skakać. Okej, no to idziemy. Tutaj jest bardzo łatwiutko. I gotowe coś jeszcze jest. Eliksir prędkości. Ale dopiero... Nie! Gdzie mam teraz ten eliksir? Nie! Najgorzej. O, tak skaczemy. Tak skaczemy. Tak skaczemy. Powoli mi się skok kończy. Jest! Przeszliśmy. A teraz co? A, to się ołówki. Te ołówki tak robią. Nie! Zginęliśmy. Okej, ale spokojnie. Musimy sobie trochę jeszcze nabiegać.
O nie, wpychnęła mi się. I biegniemy sobie. Mamy bardzo dużo biegu, więc trochę już będziemy mieli. Bo nawet jak chodzimy, to nam się zbiera bieg. Potem sobie jeszcze tam zjemy mniam, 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 mniam. Czyli pyszne hamburgerki. A potem idziemy biec. Następne jajko jest dopiero za 1000. Okej, a my mamy 1000 kasiorki. Więc za chwilę sobie idziemy. Już prawie mamy 7000 i okej, jesteśmy. Więc teraz takie z serduszkiem. O, i teraz będziemy mogli trafić jakieś serduszkowe te. Legendarny! Na niego było 9% szans. Yo. Okej, dobrze. Mamy zwierzaczek. Mamy już dwa zwierzaczki. Patrzcie, jakie słodkie. One tak za mną teraz chodzą. Okej. No i teraz sobie zjemy hamburgerki. Mniam, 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 mniam. Bardzo pyszne hamburgerki. Zjemy sobie bardzo, bardzo pyszne. One są bardzo pyszne. Okej, i możemy lecieć. Tutaj jesteśmy bardzo szybcy, bo zresztą tu nam daje aż plus 94, więc jesteśmy już bardzo szybcy. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. Okej, i teraz trzeba skakać. Skacz, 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 skacz. Okej. I skacz, skacz. Jest! Przeszliśmy! Dobrze, idealnie! Ołówki mnie już za wolno gonią. A, trzeba być już jeszcze trochę szybszy. Okej. Trzeba sobie jeszcze trochę więcej zjeść, bo zostało nam ostatni 1000. Więc najlepiej, żeby sobie dobić do 5K. To jest coś niesamowitego. O, jeszcze coś sobie zjemy. O, i zjedliśmy. Więc idziemy pobiegać. O, tutaj nam zwolnił. No i idziemy. Musimy pobiegać aż do 15 tysięcy. To jest coś niemożliwe. I tutaj są jeszcze jakieś ulepszenia, czyli wiem już, o co chodzi. I odrodzenie. Można odrodzenie za 1 tysiąc. 1000. Ale mamy tylko 50. No trochę słabo. Okej, już dawno mieliśmy. O, prawie nam to już zarabia pół tysiąca, jak biegniemy. Okej, czyli to przez to, że kupiliśmy sobie ten bieg. To dlatego. Ja już jestem szybszy, mnie już nikt nie pokona. Tylko przy tych skokach się bardzo męczę. Okej, ale przeszłem. Ołówki, szybko! Ołóweczki!
Jest, ołóweczki mnie już zapewne gonią. A. Jakiś rzecz! Uuu, wskazówka. To jest stalowe pięści, no, zgadłem. Nie, nie możemy. Nie wiem, o co chodzi. To sobie trzeba usunąć, żeby wyjść. Okej, to zjemy sobie trochę. Trochę mniemy. To jest zwolnione. I trzeba sobie jeszcze trochę zjeść. Jeszcze trochę sobie trzeba zjeść, żeby być jeszcze szybszym. I prawie mamy 7000 i mamy. Okej, idziemy. Biegniemy. Nikt mnie na szczęście nie goni. Okej, biegniemy. Szybko. Szybko. Okej, już mamy. I sobie prędkość. Yeah! Mamy szybszą prędkość. Mamy 33 tysiące! Nie! Pan z matematyki mnie przyłapał. Teraz muszę się uczyć. Okej, idziemy dalej. Biegniemy! Szybko! Moje peciki są za mną. Tak. Idziemy szybko. Nauczyciele już do mnie nie podskakują. Nie mają podjazdu do mnie. Tutaj, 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 tutaj. Tak jest. Idziemy dalej. Nie, ołóweczki, ołóweczki. Szybko wracam. Bo mam ten głód. Okej. Ile idziemy, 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 idziemy. Nie. Nie no. Ale mamy coś w sklepie. Chyba za darmo. Jakiś eliksir? Można użyć. Okej, no to już wiem, kiedy to użyć. Tam na tym ostatnim, którego nie umiemy przejść. Okej, idziemy. Prędkość! Prędkość! Biegniemy! Wymiemy nauczycieli. Tak jest. Szybko biegniemy. Pię, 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 pię. Jest. Okej, szybko. Nie wiem, kiedy są te. Jeszcze nie. Wtedy nie zdążę. Trzeba chwilę poczekać. Nie no. Kiedy będzie już to... Jest, szybko.
Szybko! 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 Nie, przegrałem z tym nawet. Ale mamy przez 5 minut to. Tu jest w prawym dolnym rogu. Więc szybko biegniemy. Nauczyciele mnie gonią. Wskakujemy. Wskakujemy, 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 wskakujemy. Szybko! On jest szybszy ode mnie. Nie no. Nie umiemy tego przejść. Więc trzeba chyba coś poradzić rebirthem, coś mi się tak wydaje, więc a możemy już idealnie zrobić. Ile mamy? 2.6 kasiorki i mamy pierwsze odrodzenie. No i jesteśmy oczywiście bardzo wolni, ale jak jemy, to dostajemy więcej. Tak jest. I możemy sobie teraz jeść, jeść, ile wlezie. Więc wydaje mi się, że za niedługo będziemy mogli już przejść tamtego, którego nie umiemy dalej. Jeszcze zostało 8 tych miejsc. Na początku myślałem, że to jest łatwe, ale jednak jest bardzo, ale to bardzo trudne. Okej, szybko, trzeba się tutaj wpychnąć takiego jednego gracza, który się nazywa Stitch. Nie, on się już wepchnął. Okej. Nie! Okej, jestem. I biegniemy. Biegniemy! Ale to już jest szybkie. Jesteśmy już bardzo szybsi. Bardzo jesteśmy szybsi. O, mamy już 30 tysięcy. I możemy sobie jajeczko, bo mamy już 1000. O, i proszę, ten najrzadszy zwykły. Serio? Okej, już wiem chyba, jak to zrobić. Dajemy sobie zwierzaczki. No i tego niestety musimy usunąć. A to założymy. I mamy dwa serduszka. Okej, idziemy. Biegniemy. Ale nam się szybko głód kończy. Okej, biegniemy. Ile sił w moich nóżkach. Szybko, szybko, szybko. Szybko! Biegniemy! Jest! Nie! Prawie tam byliśmy. Muszę trochę zjeść. Muszę trochę jeść. O! Okej, tutaj się wepchnę. Okej, wepchnąłem się. Jemy, jemy. Do 10 tysięcy. Wtedy już nie ma szans, że mi się skończy. I mam już 70 tysięcy na tym. Okej, już na pewno nam się uda.
10 tysięcy biegniemy. Mamy już 9. Okej, idziemy. Bardzo szybko. Wymijamy wszystkich. Nawet te szkła, nie muszę już skakać. Jej! Przeszłem ołóweczki! Okej, jak to zrobić? A, bo on tutaj będzie biegł. Okej. Tutaj. I zaczęło się schować. Tak. Cicho trzeba być. Tak? On nie znalazł. Nie! Wytrzymałość mi się już skończyła. Zginąłem, przyłapał mnie. Wytrzymałość mi się skończyła. Najgorzej. Biec już nie muszę. Muszę bardzo dużo zjeść. Do nawet 20 tysięcy tych właśnie hamburgerków, bo bardzo mi są potrzebne te hamburgerki. A na 5 tysięcy mogę zrobić kolejnego rebirfa. Więc tutaj szybko, szybko jemy. Mniam, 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 mniam. Bardzo pyszne hamburgerki. No i pamiętajcie, już będzie powoli, regularnie będą filmy nie tylko z Robloxa, będą też z Minecrafta i będzie lepszy montaż. A więc już 19 tysięcy i 20 tysięcy. I biegniemy. Ja już jestem tak szybki, że nigdy już nie byłem tak szybki. Ja bez zatrzymania! Teraz trzeba się tutaj skupić. O nie, to mi bardzo dużo zabiera tego. A, okej, jak stoimy, to mi wtedy tak nie zabiera. Okej, czyli już wiem, jak to zrobić. Szybko! Przechodzimy, jest! Teraz jakaś woda. Okej. Nie! Rekin tutaj płynie. Niestety. Wziął sobie lepszą szybkość. Albo nie, szybkość mam dobrą, tylko że wytrzymałość. Tutaj się muszę wepchnąć. No jemy, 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 jemy. Muszę wbić 25 tysięcy, a to jest bardzo, bardzo trudne.
23. 24. I prawie, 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 prawie 25. Mamy 25 tysięcy. Jesteśmy tacy bardzo, bardzo szybcy. Mamy dużo wytrzymałości, więc to jest dobre. Szybko wchodzi, jest! Nara ołówki. I teraz jakiś... To chyba od historii pan jakiś. Mogę szybko! Jest! Uciekamy. Szybko, on tam biegnie, a my tu! Okej, gdzie jest rekin? Szybko! Rekin mnie goni! Pomocy, ja tonę! Wytrzymałość mi się skończyła. Może tak jakoś lecę? Nie, no rekin mnie zabił. Muszę chyba już wbić 30 tysięcy, bo powoli 30 tysięcy to może już być. A odrodzenie! Już mamy 10 tysięcy, więc odrodzenie będzie. Tylko wbijemy sobie 30 tysięcy. A w sumie to już bez... To już nie ma w ogóle sensu, ale pójdziemy sobie ostatni raz zobaczyć, czy to chociaż przejdziemy. Bo to już jest chyba wtedy to jest piąta mapa. To już ich nawet przeskakuję. O nie! O nie! Okej, ostatni raz. Bo to się akurat tam to nie udało dojść nawet. Ale spokojnie, przejdziemy sobie. Drugi poziom. Tutaj ołówki. Niech pójdą sobie. I my. Czwarte miejsce. Tak, to jest piąte. Oj, chyba już tutaj nie zdążymy. Jest! Jest! Nie, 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 nie! Nie, no znalazł mnie. Okej. Już robię odrodzenie. I mamy odrodzenie i następne odrodzenie jest za kolejny 1000. Za kolejnego tysiaka. Okej, no i biegniemy. Biegniemy ile sił w nogach, żeby tylko to przejść. A następny jest za też 1000 pieniążków i możemy sobie to kupić. Bo bardzo potrzebuję tego. Jakiegoś jajeczka dobrego, no rzadki może być.
Wytrzymałość mam bardzo złą, więc muszę sobie wytrzymałość ulepszyć, ale najpierw bieg, bo bieg jest najważniejszy. Więc tutaj możemy sobie na luzie wejść, dobić z 50 nawet tysięcy biegu. A jeśli wam się ten materiał podoba, no to oczywiście, jak mówiłem na początku, to dajcie suba i lajka. A jeśli chcecie wesprzeć ten filmik, to napiszcie w komentarzach hashtag Roblox, a przypnę wam serce. A my sobie już tutaj jemy. Mamy 5000, więc jest całkiem dobrze. Tylko że mamy tutaj 5000 tych pieniążków, ale mamy wytrzymałość bardzo złą. Więc muszę sobie dobić 15 tysięcy. Niestety no za dużo, za długo to sobie no, nie pójdziemy, ale i tak chcę przynajmniej spróbować, tak? No i no mi się tutaj wepchnął. Okej. To tutaj za chwilę będzie 15 tysięcy. Okej, mamy 15 tysięcy i biegniemy. Zaczęła się szkoła. O nie, już tak łatwo tych nauczycieli nie wymijam. Szybko. Niestety już tego też tak dobrze nie wymijam. Niczego. O nie, chyba tego już nie przejdę. Szybko. Nie, najgorzej. Okej, widzowie, nie udało mi się przejść do ósmego, ale jeśli chcecie kolejną część z tego materiału, to wiadomo, napiszcie w komentarzach nie tylko hashtag Roblox i hashtag druga część. A ja się z wami już serdecznie żegnam, do zobaczenia, no i cześć.